Witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj można powiedzieć wyjście z ostatniego zakrętu na prostą start meta przed żniwami, czyli zabieg T3 w pszenicy ozimej. Ja nie mam ani jęczmienia w tym roku, ani innych roślin, więc tylko można powiedzieć zabieg T3 w zbożach. U mnie akurat zabieg T3 w pszenicy. Jak widać tutaj w tamtym pasie, w trzech miejscach no wyszedł mi ostrożeń. Ogólnie jak tak jeżdżę po polach i obserwuję, to ten rok przypasował chwastom. No bo te chwasty, zachwaszenie wtórne wychodzi u każdego praktycznie, nawet tam, gdzie były wykonywane orki. Czyli to nie jest tak, że tylko w uproszczeniach wychodzą te chwasty, bo zaraz się takie głosy pewnie pojawią. Wychodzą naprawdę te deszcze, które padały, no poprzepuszczały te środki, szczególnie te jesienne. Jeżeli ktoś nie robił poprawki, no to chwasty są. Ja tutaj na dwuliścienne chyba poprawki nie robiłem, ja nawet nie pamiętam. A może i robiłem. Nawet nie pamiętam. Ale mówię, no chwasty się pojawiają. Co do zabiegu w zbiorniku prochloraz, czysty prochloraz, tego prochlorazu wychodzi mi 0,6 litra, chyba 0,65 tej 480. Do tego dodałem resztki czystego protiokonazolu, który mi został. No i tebukonazol, czyli tak naprawdę taki standardowy, najzwyklejszy zabieg, prochloraz plus tebukonazol. I jeżeli dacie taki zabieg w dawkach, ja tego tebukonazolu mam troszeczkę mniej, no bo nie dokupowałem już, tylko po prostu pryskam tymi resztkami. Jeżeli dacie dwa razy po 0,5 litra, myślę, że w zupełności to wystarczy. Dwa razy po 0,6 to już jest naprawdę super, super zabieg, jeżeli chodzi o kłos. Widać teraz wyraźnie mozaikowatość pola, ponieważ mieliśmy tamten tydzień ostrych upałów. Widać, gdzie ta pszenica jeszcze po prostu dostała tymi upałami po grzbiecie. No ale na pogodę to my wpływu nie mamy.
Żadnych mikroelementów już tutaj nie daję, ani żadnych insektycydów. Nie ma żadnej presji latających, nie ma mszycy. Nie zaobserwowałem, więc po prostu no uważam to za zbędne. A tak jak mówię, no to już jest ostatnia gdzieś tam prosta do żniw, więc też nie ma sensu. Kurczę, ale mi wpadł. Więc też nie ma sensu ładować nie wiadomo jakich pieniędzy. Jadę teraz na kawałek, który był, gdzie była pszenica zasiana, po prostu była zasiana w ściernisko po kukurydzy. I zobaczycie, jak to wygląda tam. Co do samego zabiegu jeszcze można powiedzieć, że teraz mamy bardzo fajne warunki. Jest chłodno, nie ma wiatru. Jest naprawdę fajna pogoda do pryskania, bo jest może 18 stopni, na pewno nie więcej. Więc jest bardzo przyjemnie. No tamten zabieg mógłby być, albo może nawet powiem, że powinien być wykonany już w tamtym tygodniu, ponieważ pod koniec tamtego tygodnia ta pszenica wyrzuciła pilniki, a więc jest to najlepszy okres wtedy do wykonania zabiegu. Jeżeli chodzi o pszenicę oczywiście. Ale no niestety, no po 33, 34, jednego dnia chyba nawet 35 stopni było. Także to są temperatury, gdzie po prostu no, ten zabieg to by wykonał prawdopodobnie większe zło niż dobro. Pszenice wyglądają na razie fajnie. Ja jestem ogólnie naprawdę zadowolony. Jedynie z czego nie jestem zadowolony, to z tego, że w poprzednim filmie nagrywałem wam rozlewanie RSM-u pod kukurydzę tutaj u Adama na polu. Ja u siebie całość dałem oczywiście przed siewem. I teraz co się stało? No widzieliście, że złapała mnie tutaj podczas oblotu dronem burza. <clears throat> I okazuje się, że tam gdzie mam kukurydzę, czyli jakieś 4 km od domu, a może 3 km, może 3,5 od miejsca, w którym to nagrywałem, a nagrywałem to tutaj, przeszła naprawdę burza. Tam mam pole, ja to mówię za torami. Za torami mamy taki nasz polski tutaj z naszego powiatu pas tornad.
I tam przeszedł grad i to taki dosyć spory. Z kukurydzy to zrobił ładną sieczkę. Co prawda stożek wzrostu nie jest uszkodzony, ale kukurydza, liście kukurydzy są uszkodzone. Oczywiście ona się odbuduje, to nie ma co się martwić. Ale naprawdę, naprawdę dostała. No tutaj to śladu w ogóle nie widać po tym, że był jakiś grad. A tam naprawdę jak idziesz na pole, to wygląda to źle. Naprawdę wygląda to źle. Zobaczcie na zdjęcie. Więc tak jak widzieliście na zdjęciu, no nie wygląda to za ciekawie. Ale no trzeba czekać. Najlepiej teraz przez 2, może 3 tygodnie nie jeździć tam na pole w ogóle, nie patrzeć. Oby tylko nie przyszedł kolejny grad, żeby jej po prostu nie dobił i ona będzie żyć, będzie żyć. A tak oto wygląda pszenica, która była zasiana bezpośrednio w ściernisko po kukurydzy. Jest tutaj troszeczkę nierówno, są nierówności na polu, ale powiem wam, że wygląda ta pszenica no świetnie, naprawdę świetnie. Tutaj ani nie widać chorób, ani nie widać jakichś tam oznak suszy. Naprawdę, no, przerosła ta pszenica moje oczekiwania. To ja się nie spodziewałem, że to może być tak dobrze, że to może tak naprawdę fajnie wyglądać. To jest... Jeżeli nie da rady zasiać, tak jak było w tamtym roku, bo były ciężkie warunki, no to talerzówka z tyłu siewnik i pojechali. Bo samym siewnikiem w tak zwanym no-tillu to nie dałbym rady. No za słaby docisk w tym poznaniaku jest, żeby coś takiego zrobić. Brakuje mi jeszcze takiego no-tilla fajnego, wtedy już w ogóle byłoby pięknie. Jesteśmy teraz na moim kwalifikowanym Juliusie, którego mam pierwszy raz. Powiem wam, że ta pszenica wygląda po prostu rewelacyjnie. Chyba ładniej wygląda niż ten mój Apostel. Chociaż początkowo nic na to nie wskazywało. Ale te kłosy, które tutaj są, no to naprawdę, naprawdę super. Super to wygląda. Jest zielona, bardzo zdrowa. Jedyna rzecz, jaka mnie tutaj mega wkurza, to te chwasty, które mi tutaj wchodzą od tej drogi. Nie dość, że tutaj było robiony dosyć mocny zabieg jesienią, to jeszcze wiosną była poprawka na dwuliścienne chwasty i była poprawka na jednoliścienne. Co prawda Nie dość, że tutaj jest stokłosa, to jest tutaj jeszcze trochę wyczyńca gdzieś takimi miejscami. Jest troszeczkę miotły miejscami i tam jakby zaraz nawrócę, to jest jeszcze paseczek rumianu. Nie wiem. To pole było po soi naprawdę czyściutkie. A co roku tutaj jest ogólnie problem z zachwaszczeniem. Co roku, rok rocznie. Nawet owies głuchy gdzieś się trafiał, ale już widać, że jest po prostu spalony. Na tą poprawkę to też chyba już było trochę za późno. No ale zrobiłem ją, żeby była. Skutki burzy za torami, tutaj są te tory, za torami w tamtą stronę jest strasznie. Jest naprawdę strasznie. Jestem ciekawy jeszcze jak na moim polu na Apostelu, bo tam też ponoć ładnie, ładnie sobie popadało. A tutaj zobaczcie, jak mi położyło w tych dwóch miejscach. O, i tutaj, o, proszę, i stoją takie kurcze szturpaki, no po prostu nie mogę na to patrzeć. Jedyna rzecz, jaka mnie pociesza, to to, że oczywiście ta pszenica pójdzie na czyszczalnię i to wszystko będzie odczyszczone, ale na innych polach, gdzie teoretycznie powinno być naprawdę dużo większe zachwaszczenie, no po prostu tych chwastów nie ma. A tu na tym jednym polu co roku jest jakiś problem. No i takimi pasami tu, tam od sąsiada też jest taki pas. Tutaj jest o kawałeczek. Tutaj też jest i włośnicy trochę, bo ta włośnica tutaj właśnie w tych miejscach powychodziła w soi. Ale ogólnie pszenica wygląda super. Widać, jak się jedzie, delikatne uszkodzenia od gradu. Tutaj też ten grad był, więc te uszkodzenia są. Dlatego ten oprysk teraz trzeci, T3 jest jak najbardziej tutaj na tym polu wskazany, aby ta pszenica po prostu po tych drobnych uszkodzeniach nie chorowała. O, proszę, jaki rumian. Po prostu wstyd. Wstyd. I apostel ponownie po rzepaku i po gradzie. Z kabiny ciągnika widać, że tutaj to pole ucierpiało dużo bardziej. Tutaj u sąsiada kukurydza też jest dosyć mocno pobita. Tutaj rzepak mojego znajomego też jest dosyć mocno pokiereszowany. Więc no tutaj właśnie jest ten taki, ta aleja torna. Ten pas tam, tam jest też moja kukurydza i tutaj właśnie to, co najgorsze, szło tutaj. I to widać, że im dalej w tamtą stronę, tym jest gorzej. Oczywiście pszenica wygląda tutaj dosyć całkiem fajnie, przyzwoicie.
Ale no jest troszeczkę uszkodzona. Myślę, że tutaj na odszkodowanie kilka tych procent zostałoby uznane. Ale no niestety na pogodę, jak to mówimy, nie mamy wpływu, żadnego wpływu nie mamy. Możemy tylko, jak to mówią, możemy się modlić o deszcz albo o dobre warunki pogodowe i to nam tylko pozostaje. Dlatego ja kończę zaraz to pryskanie. Czas zwijać się do domu. Dzisiaj wieczorem będę pryskał soję, a podczas drugiego zabiegu soi opowiem Wam o kontroli, którą miałem z Państwowej, z Inspekcji Ochrony Roślin, ponieważ pszczelarz, który tam, jak wiecie już z poprzednich filmów, awanturował się do mnie, nasłał na mnie inspekcję. I o wynikach tej kontroli, o tym, co tam usłyszałem, jak to wszystko wygląda, co z tym pryskaniem, to Wam opowiem w kolejnym filmie. Myślę, że dosyć ciekawe informacje, bo jest wiele sprzecznych informacji na ten temat i tak naprawdę rolnicy nie wiedzą pryskać, nie pryskać, jak to wszystko wygląda. Porozmawiamy też o współpracy z pszczelarzami, no bo oczywiście jeżeli nam rolnikom absolutnie nie w głowie powinno być trucie pszczół, ponieważ jeżeli wyginą pszczoły, to zginie też człowiek. To jest najważniejszy, myślę, owad latający. Dlatego o tym więcej może podczas oprysku soi, podczas tego drugiego zabiegu. A tymczasem kończę pryskanie i czekamy na tą ostatnią prostą, czyli na żniwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.